Pięknie, no i pięknie. Zakończony bieg niepodległości. Kielce zawsze jest najcięższy. Najciężej jest biegać podbieg na podbiegu. Niestety taki teren. pięćdziesiąt jeden minut to i tak jest super. Na moje wytrenowanie to i tak jest wielkie. Wielkie marzenie. Tak, te, taki czas. Ale to jest spoko. Piękna pogoda. Ważna, piękna pogoda, nie pada. Jest piękna, zjawiskowa. Super. To i tak jest zarąbiście. I teraz tylko trenować, by byłby jeszcze lepiej. Teraz postanowienie, by robić najlepiej, żeby w przyszłym roku. Nie tylko taki, żeby aby, aby było. Nie robić, aby, aby było, aby tylko żeby tylko było. Trzeba się naprawdę tym zająć na, na poważnie, a nie dla picu. Bo na razie to ja robię tylko dla picu. Ale muszę zrobić to na, na poważnie. I wtedy pokazać prawdziwą twarz aktywności, jaka może być dla Bartka. Zawsze trzeba biegać, by Bartek mógł też wspierać cegiełkę.